Trekking był bardzo intensywny, zrobiliśmy sto kilometrów w pięć dni w różnej pogodzie, która była bardzo zmienna. Na początku bardzo mocno padało, później ten deszcz przeobraził się w śnieg, ale wszyscy cali i zdrowi dotarli do bazy. Przygotowaliśmy się do wyjść aklimatyzacyjnych, mamy namioty, mamy całą bazę, infrastrukturę, która pozwala nam działać, więc miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli. Ostatnio udało nam się z Januszem wejść na ponad siedem tysięcy metrów. Spędziliśmy dwa noclegi w obozie pierwszym i drugim. To było takie wyjście, gdzie musiałem rozpoznać teren, zobaczyć, gdzie będzie mogła przebiegać linia zjazdu. Ona po prostu nie jest możliwa wzdłuż lin poręczowych, które są założone. Teraz chcemy zrobić kolejne wyjście aklimatyzacyjne, a jeżeli pogoda i zdrowie pozwoli, to spróbujemy wejść na szczyt.